Witam czule, witam czule, tu angielski głos w Twoim domu, a to jest ostatni odcinek naszego cyklu Koniec z Polingliszem. Ostatni odcinek przed moim urlopem, Bieszczady wzywają, trzeba jechać. I w dzisiejszym siedemdziesiątym trzecim odcinku zajmiemy się tak zwanym głupim wyrazem. I rzeczywiście ten wyraz chyba jest dosyć głupi i kilka razy pojawił się na naszych lekcjach w tym tygodniu. I wiem, że sprawia problemy, więc stwierdziłam, że może e, warto o nim powiedzieć. A ten głupi wyraz to although. Although. No i znowu to jest głupi wyraz, dlatego że trzeba wsadzić język między zęby, e, no bo tam jest e, ten dźwięk, którego Polacy nie znoszą. Although. Although, czyli chociaż, pomimo że. Although it was raining, we went for a walk. Although I didn't have money, I went on vacation. Although. E, także tak to wygląda, jeśli chodzi o niektóre m, głupie wyrazy w języku angielskim. Although, chociaż, pomimo że. E, także m, tyle w temacie. E, widzimy się za dwa tygodnie. Będę nadawać z Bieszczad. Stay tuned. Bye!